Ma pierwszeństwo. Co tam jest? Niebieska huba buba. Ale super. A ty co masz? Ja też mam coś pysznego. O nie.
What?
To lizak z karaluchem. Fuj, to okropne. Jak ja to zjem?
P U.
A, ktoś tu ma pecha. Daj mi spokój, Jane. Poradzę sobie bez twoich żartów. Wow, to jest bardzo smaczny lizak. Ale z paskudnym karaluchem w środku. Muszę tylko zjeść wszystko dookoła i zostawić karalucha na patyku. Dziwna jesteś. Dobra, a ja mam tu pyszną hubę bubę. Muszę ją jak najszybciej spróbować. Niebieskie jedzenie jest super. O nie, zjadłam całego lizaka i nie zauważyłam karalucha. Oliwia, przestań krzyczeć, zjadłaś karalucha? Mam naprawdę dobrą gumę, a ty przeszkadzasz mi się nią cieszyć. O nie, Jane, masz karalucha w balonie. Co? O nie, fu, co karaluch robi w moim balonie? Przecież go zjadłaś. Jestem cała w gumie. Karaluch wciąż jest na mnie? Zdejmij go! Szybko! Przestań się śmiać! Co jest pod tym kloszem? Oliwia, wszystko zepsułaś. Chciałam zgadnąć. Spójrz, pasują mi niebieskie oczy. Jane, mniej gadaj, a więcej rób. Pospiesz się i jedz. Ale jesteś nudna. Mam też kolorową posypkę, super. Skosztujmy teraz tych słodyczy. Mmm, pyszne. Uwielbiam to. Wow, w środku jest słodki syrop. Rewelka. Co tak patrzysz? Podnieś swój klosz. Wow, mam jakieś różowe smakołyki. Jeszcze ich nie próbowałam, ale jestem pewna, że są bardzo dobre. Mmm, naprawdę, naprawdę pyszniutkie. Zjem wszystko. O nie, Jane, pomóż mi! Zakrztusiłam się! <clears throat> Pomoc Jane już w drodze. Czujesz się lepiej? Tak, dziękuję za uratowanie mnie. Co ty tu masz? Zaraz się dowiemy. To Mentos. Całkiem fajne, co? Uwielbiam Mentosy. Ciekawe, co ty dostaniesz. I ciekawe, czy to będzie takie pyszne, jak moje niebieskie jedzenie. No sprawdź już.
Okay.
Mam coś naprawdę fajnego. To kask z Fantą. Wow, ciekawe, jaki ma smak. Zaraz się dowiem. Już czuję, jak bąbelki lecą przez słomkę prosto do mojej buzi. Ma truskawkowy smak. Mogę spróbować? Nie ma mowy. Tak? W takim razie mam dla ciebie niespodziankę. Myślę, że twój napój gazowany ma za mało gazu. Dodajmy mu troszkę. O nie, co się dzieje? Dlaczego wszystko pieni mi się w ustach? Nie mogę tego powstrzymać. Oliwia, podrzuciłaś mi coś? Jestem cała mokra i brudna, ale to była bardzo fajna fontanna.
Otwórzmy w tym samym czasie. Wow, jakie pyszności! To dżem wiśniowy i różowy jadalny papier. Jane, dostałaś taki sam, ale niebieski. Ale super! Wow, ten dżem jest taki słodki. Jest naprawdę dobry. Jane, czy to na pewno jadalny papier? O, mój jest o smaku truskawkowym. Muszę wymyślić coś ciekawego. Już wiem, posmaruję wszystkie słodkim dżemem, a potem zwinę. I będę miała truskawkowo-wiśniową słodką roladę. No to mogę próbować. Wygląda nieźle, ale dobre. Ja też mogę tak zrobić. Tylko chcę narysować kotka na moim papierze. O tak, ale słodziak. Muszę go szybko spróbować. Zwijam.
I've got it!
Ale dobre. No prawdziwa uczta. O nie, mój papier się skończył. Wiem, wpadłam na genialny pomysł. Wezmę jeden z twoich arkuszy. Tylko się nie denerwuj. Zagrajmy w kółko i krzyżyk. Kto wygra, będzie mógł zjeść papier z dwoma rodzajami dżemu naraz. Wow, świetny pomysł! Postawiłam kółko. Teraz ty. O, jesteś mistrzem w tej grze. Ale nie poddam się tak łatwo. A co ty na to? Wygrałam! Hurra! Zjadam pyszny papier i wszystko inne. Nie taki był plan. Mogę otworzyć? O, to pyszny sok i kubeczek z galaretki. Ale fajnie. Już czuję, jakie to będzie pyszne. O tak, zgadza się. Pyszniutkie. Naleję więcej do mojego kubeczka. Ciekawe, czy będzie smakować tak samo. A może jeszcze lepiej. Mmm, jest pyszniejsze. Oliwia? Au, obudź się. Stacja Prawdziwe Życie, otwórz klosz. O jacie! Ale smakołyki! Różowa wanna, ale z czym? O, czy to musująca posypka? Wygląda niesamowicie. Teraz napełnimy całą wannę. A co to za kąpiel bez wody? No tak, to Jane ma sok. Jane, podzielisz się ze mną sokiem? Ekstra, dzięki. Zobaczmy, co się stanie. O jacie, ale się pieni. Jak prawdziwa kąpiel z bąbelkami. No szybko próbuj. No z wanny to ja jeszcze nie piłam. Niesamowite. Dzięki za podzielenie się. Słuchaj, a może dasz mi troszeczkę posypki? Dzięki. Ciekawe, jak to będzie smakować. O jacie, to jest przepyszne. Jak szumi. Muszę to przegryźć kubeczkiem z galaretki. Ale dobre. I jakie zabawne.
Zagrajmy w grę, co? Nie chcesz? No dobra, to ja otworzę pierwsza. To żelki Juicy Drop z kwaśnym dżemem. Ale super! Muszę to zjeść. Żelki są pyszne, a dżem? Przekonajmy się. Tu jest jakaś instrukcja? Dobra, spróbuję tak. Ale dobry. Mimo że troszkę kwaśny. Zaraz zrobię sobie malutki torcik. Ostrożnie posmaruję wszystkie warstwy. I mogę próbować. Ale słodziutkie i jednocześnie kwaśne, podoba mi się.
Nice.
Jane, teraz ty. A ja mam ogromnego cukierka Nerds.
Cool.
Od dawna chciałam takiego spróbować. To najpyszniejszy niebieski cukierek na świecie. Jane jest takim apetytem. Może warto dodać nieco kwaskowatości. Nałożymy teraz troszeczkę dżemu na jej słodkości. Będzie się tak śmiesznie wykrzywiać. Ale pysz. Dlaczego to zrobiło się takie kwaśne? To nie powinno takie być. Ty to zrobiłaś. Dodałaś swojego kwaśnego dżemu. No całkiem fajnie. Pojedynek na palce? To wygra, otwiera pierwszy. Pokonam cię! Hurra! Zwycięstwo jest moje! Co ja tu mam? O jacie, to czupa czupsy z toaletą? Czupa czupsy są pyszne. I takie ładne. W końcu niebieski to jest piękny kolor. O, jest też kolorowa posypka. Zanurzmy czupa czupsa w posypce i spróbujmy. Mmm, ale dobre. Troszeczkę kwaśne, ale lizak pozostaje słodki. Ale fajne. Też chcę trochę. Dasz mi spróbować? No i dobra. A co ja mam? O jacie, to pierścionek z lizakiem. Przymierzę go. Podoba mi się. Przymierzę go. Pasuje mi. A teraz spróbuję, jak smakuje mój diament. Ale pyszności. Co to jest? To moje, Jane. Spróbuję i ci powiem. Wyleję ten dżemik na mój lizak. Ojej, to jest kwaśne, ale całkiem fajne. Ja też chcę, Oliwia, mogę spróbować.
What?
Wiesz co? Mam pomysł. Wymieszajmy to, co? Polejemy się nawzajem moim kwaśnym dżemem i zanurzymy wszystko w twojej posypce. To powinno być super kwaśne, ale bardzo smaczne. O jacie, to jest naprawdę, naprawdę kwaśne. Ale nie da się od tego oderwać. Pyszności. No, fajnie to wymyśliłaś. My. Mam tylko jedno żelkowe oko. To nie fair. Ups, chyba je przebiłam. Jaka ty jesteś niezdarna. Przestań się ze mnie nabijać. Masz, dobrze ci tak. Myślisz, że ci to daruję? Mylisz się.
Zobaczymy, czy spodoba ci się mój dowcip. Już wygląda przerażająco. Trzeba tylko wziąć oko. Julia! Co się stało, Peter? Czy to twoje oko? Jakie to straszne! Oj, co to jest? Wow, jakie celne trafienie! Duszę się, pomóżcie mi! Nie mogę oddychać! Musimy ją ratować! Dajcie mi uderzyć ją w plecy. Jakie interesujące widowisko! Po prostu wspaniałe! Co będzie dalej? Oko? Skąd ono się tu wzięło? Fu! Wyszło całkiem zabawnie. Czas coś przekąsić. Mmm, w środku jest pyszne nadzienie. Chętnie zjadłabym więcej takich oczu. Teraz moja kolej. Wezmę te, jeszcze te, jeszcze te. To jest pyszne. Chcę więcej. Sorry, ale to moje. To naprawdę wygląda pysznie. Żelki można tak fajnie żuć. Może mimo wszystko podzielisz się z nami? Proszę. Za późno, już nic nie mam. O, co to jest? O nie, mam nowe pary oczu. To za karę. Papryczka chili? Nie jest to dobra opcja. Jeszcze masz szczęście, moja porcja mnie załamuje. Ale Ethan dostał więcej niż my. W ogóle nie mam ochoty tego próbować. Konsekwencje mogą być straszne. Chyba nic mi nie jest. Niepotrzebnie się bałam. Ojej, nie sądziłam, że jej się spodoba. Ja płonę! Mogłam tyle nie jeść! Jest gorąca jak patelnia. Dobrze, że mam wodę. Wystarczy, Ethan, wystarczy! Teraz ty, Emma. Choć uwielbiam czerwony kolor, to ta papryczka zupełnie mi się nie podoba. Mam nadzieję, że nie jest zbyt ostra. Dam radę. Postaram się zrobić to jak najszybciej. Nie sądzę, żeby ci się udało. No to wszystko, już prawie skończyłam. Więcej papryki? Skąd ona się wzięła? Ethan, myślę, że to ty zrobiłeś. Zabieraj to. Aj, to boli! Dobrze ci tak. Oj, chyba się zaczęło. Zaraz eksploduje. Muszę zatkać uszy, nos i usta. To nie pomoże. Mam tu gaśnicę. Trzymaj, Vivien. Dzięki, Ethan. Teraz twoja kolej. Tylko nie to. Miałem nadzieję, że ta chwila nigdy nie nadejdzie. Nie próbuj uciekać. Będziesz musiał to zrobić. Dobrze, inaczej się ode mnie nie odczepicie. Będę gryzł po kolei każdą paprykę.
Zaczyna się! Gdzie ja jestem? Wow, chyba leci prosto w kosmos. Postaram się temu lepiej przyjrzeć. O, fajnie tu! Chcę lecieć jeszcze wyżej. Dobrze, że została mi jeszcze jedna papryczka. Wspaniale! Co za ofiary! Macie dużo cytryn, a ja mam tylko jedną. Za co spotyka mnie taka kara? Taki los. Ja zacznę. Jaka twarda, nie mogę nawet ugryźć. Wygląda na to, że będę musiała wepchnąć sobie do ust całą cytrynę. Też nie mogę tego zrobić. Okej. Okay. Rozprawię się z nią. A! Dostałem sokiem prosto w oko. Nic nie widzę. Ethan, nie mam czasu się tym zajmować. Muszę dokończyć swoją cytrynę. No dalej, teraz ty. Dlaczego ja? Niech Emma zaczyna. Ja i moje zęby nie jesteśmy gotowi na walkę z cytryną. Wezmę nóż. Co ona robi? Wystarczy pokroić ją w plasterki, żeby łatwiej było jeść. Gotowe. Spójrzcie, jak pięknie. To jest coś, czego z chęcią spróbuję. Zaczynam. Jakie kwaśne, ale muszę się trzymać. Boże, aż mi twarz wykręciło. Nie mogę się doczekać, aż to się skończy. Muszę przyspieszyć. O nie, mój tusz do rzęs cały spłynął. Dobra, ostatni kawałek. Weź chusteczki, Emma. Dzięki, przydadzą mi się. Teraz ty, Ethan. Mi tak o tym pamiętam. Zaraz rozprawię się z moimi cytrynami. A macie! Ostrożnie, Ethan! Nie potrzebuję już miecza. Teraz będę korzystać z sokowirówki. Potrzebuję tylko soku. Skórki są zbędne. Ej, gdzie są wszyscy? Ups, to było niechcący. Ethan, uważaj proszę! Zwaliłeś nas z nóg. Wszystko gotowe. Pozostaje tylko przelać to do szklanki. Wygląda dobrze. Czas spróbować. O rany, jakie to kwaśne! To znaczy chciałem powiedzieć, jakie to pyszne. Wow, to niespodziewane. My też możemy spróbować?
Okay.
Oczywiście, nie żałuję niczego przyjaciołom. Częstujcie się. Wcale nie uważam, że to jest smaczne. Co za kwasota. <laughs> Nie trudno było was oszukać. Od razu dałyście się nabrać na moje sztuczki. Okej, Ethan, no to masz. O kurczę. Tylko jeden KitKat? Co za porażka. Dostałam większą porcję, jestem zadowolona. To wszystko drobiazgi w porównaniu z moją. Spójrzcie na to. Ehm, pozwólcie, że ja zacznę. Trzeba jak najszybciej pozbyć się opakowań. Są niepotrzebne.
Ostrożnie, Vivien! O, jaki boski zapach. No jedz już, pospiesz się! Nie denerwuj się, mogę to zrobić w dwie sekundy. Teraz Emma. Muszę się przygotować. Założyć śliniak i pozbyć się opakowań. Wow, jak ona to zrobiła? A teraz przydałby mi się widelec i nóż. No to zaczynam. Nie mogę tego ukroić. Do diabła z tym, będę jadła rękami. Tak jest o wiele wygodniej i szybciej. Nie mogę się powstrzymać. To mi tak smakuje. Potrzebuję więcej czekolady. Próbujecie ukraść moje batoniki? Oddajcie je! Nigdy więcej nie stawajcie między mną a czekoladą. No w końcu nadeszła moja kolej. Mam świetny pomysł. Z moich batoników zbuduję wieżę. Całkiem nieźle mi idzie. Wow, jaka wysoka. Starałem się. Niewiele zostało. Sorry, Ethan, nie mogłyśmy się powstrzymać. Ciągnij. O nie, spadam i wieża też. Witamy z powrotem. Jak się masz? E, nic mi nie jest. Kask mnie uratował.